Witam was wszystkich bardzo serdecznie, <laughs> ja jestem Ferytus, a to jest kolejny odcinek z Karczemnej Bójki, już czwarty jest dzisiaj ze mną.
Mr.
Jest u mnie w pokoju, pokażę wam tak tylko. Kurde, kamerka, halo!
Halo.
Halo, no.
Gramy.
Tak, będziemy sobie nagrywać potem coś może. Ale akurat karczemna wyszła, dobra. Także jeśli kogoś słyszycie w tle, to wiecie. Wielkie zawody przywoływaczy. Przywoływacze z całego świata zebrali się na turniej i za każdym razem, gdy rzucisz zaklęcie, przyzwany zostanie dla ciebie losowy stronnik o tym koszcie. Jeszcze raz. <laughs> Przywoływacze z całego świata zebrali się na turniej, gdy rzucisz zaklęcie, przyzwany zostanie dla ciebie losowy stronnik o tym koszcie. Ale o koszcie zaklęcia, tak? Oczywiście nagroda ta sama, stwórz talię. Co ma drogie spele? Gdzie są drogie spele? Kurde. Tu są jakieś spele, dużo tych speli. Ale drogie, no to chyba u Paladyna są najdroższe spele. U Rogue'a też są fajne. A spróbujmy maga na początek. I to będzie śmieszne. <laughs> Nie, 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 jeszcze nie. Nie, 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 nie. Coś innego. Kurde. Co byś, dawaj, zarzuć czymś.
Łotra chyba. Albo druida.
Właśnie, druid ma tam... Chociaż... No dobre. Spróbujmy druida, dobra. A trochę kamerkę muszę poprawić od... O, halo. To sobie wezmę. To. Takie coś. Może Savage Roar. A weźmy to, to będzie śmieszne. To też weźmy to. To weźmy. To weźmy. Nie wiem w ogóle kompletnie, co to jest. Weźmiemy jakieś tu randomowe rzeczy, naprawdę. Nie wiem, co to będzie. <laughs> Ten manaker. Ebola. Tak kończą frajerzy. Ale kombo będzie śmieszne z tym. No weźmy go na przykład, będzie śmiesznie. A, wiem kogo jeszcze. Pana tego tutaj grubego. <laughs> Weźmy go na przykład. Co tam jeszcze brakuje? Piątek. Piątek, weźmy to. O, to jest nawet dobre. Jakiś dobór karty. No dobra, spróbujmy tak. Ja nie wiem to kompletnie, więc najpierw przetestujmy. <laughs> Nie ogarniam, Grzesiek.
No ja mam trudną sytuację.
Grzesiek też gra w Hearthstone, więc jest incepcja. Jeśli skończą ci się zadania, wróć jutro po nowe. <laughs> Nawet to klap twoje po kolano było słychać. Denerwuję się gdzieś. Rage'a złapał. Dobra. Tral.
Muszę chronić dzikie.
To jest spoko. Resztę out chyba, nie? Tak, wywalimy sobie wszystko. O! <laughs> Ej. Czary bym potrzebował. Ja chcę to zobaczyć, nie? No taki czar to sobie możecie w dupę wsadzić. Gwałtowny wzrost byłby całkiem fajny. I to jest... Kurde. Magiem jeszcze musimy spróbować. Pamiętajcie, co odcinek z Karczemnej Bójki, co tygodniowy odcinek. Zawsze jest z dwie partyjki sobie gramy, więc myślę, że mag będzie całkiem niezły. <laughs> Hej. Moneta. O kurde, moneta value. <laughs> Ale przyzywa tego. Szalony. Wiesz, na czym to polega, nie? Że jak czar rzuci, to... O! Jak czar na przykład rzucam czar taki, nie? I on kosztuje 2 many i mi przyzywa randomowego stronnika za tyle, co kosztował czar, nie? O tym samym koszcie, nie? Czyli zagrałem czar za 2 many, to przyzwało mi randomowego stronnika za 2. Także drogie czary na propsie. Takie coś. No serio nic nie zagrałem? Aha, bo ty masz przeciążenie. Zagrajmy to. Szkoda mi to bez powodu zagrywać. Chociaż... Jak szaleć to szaleć.
Teraz typek zjedzie na jeden strzał.
<laughs> Ale masz mało HP. Arenę dalej grasz, nie?
No, nie, teraz mam rankingowy. Ale ja przegrałem.
Gotowe.
O, dwie śmieszne karty.
Karty mi zachodziły.
Mogłem też zagrać Kiryki i Rekombo, ale to takie niekonkretne mi się wydawało. Pożoga. Aha, ona ma 2-2, bo ona po formie dopiero się zamienia. Takie coś. Zagrajmy takie coś. Kurde, tak mi... Ja muszę tu czarów więcej wsadzić. Muszę inny deck, muszę inny talian. Ale z rekombulatorami będzie śmiesznie. O kurde, ej, to jest dobre. Nie dość, że daję mu stronników, to jeszcze tego stronnika. Ej. Szaman jest dobry. Poniekąd. Kurde, nos mnie swędzi. Tylko my też nie dobraliśmy tych czarów za dużo. Tak słabo trochę. O, value.
Włączam mentalny dyslokator TC-130.
Saper. Saper, faper jest ok. Ej, ze spare partami to jest też combo. O kurde. Takie, oj, sorry Facebook, o kurde. Zombie, zombie, zombie. I zmieńmy sobie tego.
Musimy oczyścić tunel.
Co tu się dzieje? Czekajcie, face'a wyłączę. Jak fajnie mieć prąd. Aha. Burza z piorunami! Ej, the fuck? Ta animacja, ja myślałem, że on zagrał totem. Ej! To tego się nie spodziewałem. Ach, siedzi w ukryciu dzielny. Dzielny nasz wojownik. Ile mu to zadało? 3. Aha, to i tak dużo, nie? Chyba. Dobra, to sobie zrekombobolujemy.
Jest! Ja skończę.
<laughs> Co ty robisz? O kurde!
No trzeba.
Ale to jest słaby stronnik, tak trochę. Nie, tam.
Możesz poczuć lekkie mrowienie.
Co dostaniemy?
Stań po mojej stronie.
Słabo. Za 6 jest wiele lepszych stronników. Ale i tak mamy tutaj, kurde. Mogłem sobie tego. Z 32 bestie mieć. Pam, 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 pam. Kurde, ze spare partami to jest dobre. Naprawdę. To zrobimy maga z mechami. Bo to wiesz, bo to jest czar za jeden. Zawsze w stronnika jakiś przyzwie. To jest dobre. Jeszcze Gazlowa bym wziąć, ale nie mam Gazlowa. Klip.
Siedziałem w środku miesięcy.
Pierwszy raz widzę tą animację. W sensie, znaczy nie animację, tylko że przyzywanie go. Serio. A mam bestię. Ale nie lubię tego czasu. Ooo!
No, tylko ja i pan Kontrakt.
Oh my god, serio, za 4 to takie gówno. Dobierzemy kartę.
Smak many.
Czujesz smak many. To fajnie. Łowca grubego zwierza. Damy sobie tutaj takie coś. Murloczek. Pe, pe, pe.
Okaż posłuszeństwo.
Tak, to sobie zabijemy. <laughs> Jeszcze to ugramy. Śmiesznie. A już skończyła ci się arena? Co dostałeś?
Wiesz co? Nic ciekawego.
Rip. Nie masz już kasy na kolejną. Rip. O kurde, reinkarnacja. A tak trochę dziwnie, że go tak... Aha, no w sumie, no dobra.
Siedziałem w środku miesięcy.
Dobra. Zjedziemy go tym. O kurde, o kurde, muszę to zagrać.
Serio, no czemu on mi tego nie dał do ogra, nie? No takie fajne. Otworzymy sobie od razu pakiecik, żeby was nie trzymać w niepokoju. Albo? Nie, ja was podtrzymam w niepokoju. Nioch, nioch, nioch. Usuń. Tak, to sobie zagramy magiem, a potem sobie otworzymy pakiecik na sam koniec. Dobra, coś takiego na pewno. To będzie śmiesznie. To na pewno. To niekoniecznie. To też poniekąd będzie fajne. Dobra, tutaj już tyle. Chociaż. Flame Strike. Jeden może być. Flame Strike nie są takie złe. Mechy. Bang, bang. Wiecie co, troszeczkę za dużo tych... Może to bym wywalił jednak. Coś jeszcze bym to musiał wywalić. Może jedna polimorfia. Zróbmy na spare partsach opartą talię. To też może być fajne. A, mówiłem, że dwa takie to dwa takie. Zróbmy tą tanią talię. Niestety zarzyciela nie mam. Zarzyciel byłby fajny. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Takie coś? Gdzie jest ten mech? Znaczy ten... O, tutaj jest ten typ. I może Yeti na przykład. Spróbujmy, spróbujmy. Just try. Nagrałem sobie takim czymś. Aha, i piszcie w komentarzach, jeśli macie jakieś propozycje, to ja może zrobię drugą część z tej karczemnej bójki akurat. Z naszych... Czekajcie, aż to przeczytam. Wielkie zawody przywoływaczy. Mogę zrobić drugą część. Ewentualnie jakby się bardzo spodobał, nie? Bo tak to robię jeden odcinek zawsze tylko z jednej karczemnej bójki. Co, Grześku? Nagrywaj też. <laughs> Jedno równocześnie.
Tak, <laughs> będzie beka. Będą jaja.
Jaina.
Prosisz się o lanie. Moja magia rozerwie cię na strzępy.
To jest spoko. O, całkiem sympatyczne, ale nie, to sobie odrzucę. To jest spoko i to jest spoko. Mech jakby się przydał jakiś. Nadal mech. O! Monetkę mamy. To wyśmienicie. Gramy z legendą. Ach, żmij many, nioch, nioch, nioch. A my na żmija many mamy coś takiego. Tutaj takie coś. Target dummy! I to jest mech. Beka, ale on nam zginie prawdopodobnie. Zagra pewnie takie coś. Coś jestem pewien, że to... A jednak to. Gnoma dostał. To jest bekowe, kurde. Tajemne. <laughs> Co tu się odwala? Prawda. Co tu się odpierdziela? Zabijmy najpierw to.
Się rozkręcam. O, no nie jest najgorzej. Najlepszy to był ten target. Ale mamy się rozkręcam. Się rozkręcam. Mamy takie coś, to jest całkiem przyjemne. Tak. I co tu? Jeśli tu, to tak trochę dzięki, bo to... Ach. Murlocek. Murlocka zagrał. Murlocek. A my sobie zagramy to. No i fajne. Co się dzieje? Drugi raz go dostajemy. Tak krzywo, <laughs> patrz jak krzywo kamerka stoi. Widzisz?
Mhm.
Taka główka. Tak teraz patrzę. Sorry, widzowie. Kurde. O. Tak.
Ale mi jedzie.
Co tu robić? Co tu robić?
Ile ty masz HP? 17? O kurde. Też sekrecisko zagrał. No to ci cwaniak. Ja to polimorfuję, nie ma lata. Sorry. Bęk. Counter spell. To boli. A to spoko, coś za 4. To boli strasznie ten stół. Ah. A nas zaboli na stówę. O, jeszcze jak w to trafisz, to... O, dobra, chociaż to. Dobór kart. Super. Może te mechy to jednak nie. Powinienem w zupełności wszystkie czary od Mage'a dać. Ej, ale Warrior ma też fajne czary. Bójka by była świetna na tym trybie też również. O kurde. Dobra, raczej przegrałem. To może tak. Das Dingo, ej, to jest taki top deck trochę. Das Dingo. Ha, ha, ha.
Ja już to przegrałem.
Rip. Fireball. Dobra, fajna, kurde, za 4, serio. Godny smok.
Ja.
Co jeszcze jest takie dobre za 4 many? Aż zobaczę kolekcję, serio. Jeszcze was podtrzymam. Pewnie cwaniaki sobie, które po prostu przewinęły film. Ale za 4 many chcę zobaczyć. Tu nic. Może tak. Tu nic. Tu nic. Tu za 5-5, ale to nie 5-6 szukam. Mam takie wrażenie, że jest taki za 5-6. Aha, Pitlord. Tylko że on jest pod tym względem słaby.
Pam, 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 pam. Jest tu jeszcze jakiś? Chyba nie. To może być dobre, ale to nie.
Ja to zwaliłem. Jak ja to zwaliłem.
5, 6, 5, 6, 5, 6, 5, 6, nie. Lol, mam dużo liczbowych. Dobra. Otwieramy pakiecik. Co z niego będzie? Grzesiek, zaczaruj to. Tu jest ile? Raz. Ile tu jest tych? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ma być 12, tak? Tu jest jedna linia i tu jest Illuminati.
Nie.
Allo, ilo.
Nie, nic nie będzie.
Co?
Nic nie będzie.
I tym razem nie podziałało. Kurde.
Przegrałem, a mogłem to wygrać.
Słaby ten pakiet.
Tyle zagrałem. Lol.
Wszystko do przepalenia. A nie! 3 kart nie miałem. Lol. Dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć wam, na razie, pa pa.
I szybkie to było.
Pożegnaj się.
Do widzenia.
Ta, szybkie, 15 minut minęło.
No już?
Cześć.